O, rety! To dziś jest dzień szkolnych zdjęć? Jakoś zupełnie zapomniałam. Kiedy Miguel mnie fotografuje, czuję, że potrafi wydobyć samą esencję mojego piękna.
Aha.
Dalej!
Ty nie jesteś Miguel?
Nie, jestem na zastępstwie. Właśnie awansowałam ze szkolnej stołówki.
Ale, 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 ale.
Oj, wyluzuj, młoda. W dzisiejszych czasach każdy umie obsługiwać aparat. Dobrze, przechyl głowę w tę stronę, wypuść jedno ramionko do nieba i powiedz: chcę więcej sosu!
Przechylić głowę, ramię do góry. Chcę więcej czego?
Tydzień później.
Co? <laughs> Niemożliwe! Ty źle wyszłaś na szkolnym zdjęciu?
Oddaj mi je!
Źle to mało powiedziane. To chyba najgorsze zdjęcie w historii! A! Oj, nie płacz, młoda. To zabawne.
Ja wcale nie chciałam być zabawna! Ja chciałam być urocza!
Bajko, nie martw się.
Właśnie, nikt nie jest doskonały. W zasadzie to moje pierwsze zdjęcie, które wyszło w miarę okej.
A, chyba nigdy wcześniej nie czułam się taka brzydka.
Bajko, to nie jest taka wielka tragedia. Po prostu zrobisz powtórkę.
W tym roku nie ma powtórek, dzieciaki. Właśnie mnie zwolnili. Ten świat nadal jest dla mnie zagadką.
Teraz już zawsze będę paskudna!
Co, ty nie jesteś paskudna. No już, potrzebujesz po prostu podrasowania.
Fryzjer.
Nasza siostra chciałaby odświeżyć swój wizerunek.
Wspaniale, a ile planujecie dzisiaj u mnie wydać?
E, cóż, e...
Mogę dać kupon na darmowego hamburgera.
Uff, pójdę po naszą praktykantkę.
Dzień dobry!
To znowu pani?
Jak pani dostała tę pracę?
Oj, no błagam. Każdy z nożyczkami w rękach umie strzyc włosy. Zamknij oczy, mała. Zaczynamy!
Jakoś to naprawię. Dam radę.
Znalazłam! Zestaw do makijażu od twarzowej Tiffany.
Czekaj, a tego nie wycofali? Z powodu jakichś okropnych reakcji alergicznych?
E, na pewno nic się nie stanie. A teraz się nie ruszaj, a Tiffany zajmie się resztą.